Jako że jakiś czas temu Tribute Games przypomniało światu o kultowych żółwiach ninja za sprawą niezwykle udanego Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, a w ostatnich dniach odbyła się jeszcze premiera Cowabunga Collection z klasykami z lat dziewięćdziesiątych od Konami, postanowiłem omówić pierwsze automatowe wydanie serii. Nie Teenage Mutant Ninja Turtles, a właśnie Teenage Hero Ninja Turtles, bo właśnie pod taką nazwą gra ukazała się w Europie w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. To był prawdziwy hit salonów arcade, do którego zawsze ustawiała się najdłuższa kolejka. Pamiętam, że dopiero cztery lata po premierze można było zagrać ten tytuł bez czekania, bo wcześniej był zawsze oblegany, kusząc błąkających się ludzi muzykalną czołówką znaną z animowanego serialu. Zresztą pod koniec lat dziewięćdziesiątych panowała istna szajba na punkcie zielonych skorupiaków, które spopularyzowała wypuszczona dwa lata wcześniej kreskówka. W kioskach można było nabyć komiksy, w osiedlowych sklepach gumy z obrazkami, a także karty, którymi można było się wymieniać. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zadebiutował nawet pełnometrażowy film w kinach z tego uniwersum. Dzieło Konami było prawdziwym blockbusterem, zwłaszcza w U S A, stając się wówczas najbardziej dochodową grą zręcznościową. Konami nie było w stanie nadążyć za wysokim popytem, więc musiało nawet zlecić dodatkową produkcję zewnętrznej firmie Dynamo Corp. Po premierze filmu kinowego w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku gra zanotowała kolejny wzrost zysków. Z kolei na początku kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego sprzedała się ponad dwadzieścia tysięcy szaf, w tym czternaście tysięcy w samych Stanach Zjednoczonych, co było w sumie najlepszym wynikiem od czasu Double Dragon. W maju gra sprzedała już ponad dwadzieścia pięć tysięcy automatów w Ameryce i Europie, a zapotrzebowanie i tak było na wiele, wiele więcej, którym ostatecznie i tak nie udało się sprostać. Jako ciekawostkę warto dodać, że pojedynczy automat z grą był w stanie zarobić nawet sto sześćdziesiąt trzy dolary w jeden tydzień, co przy ówczesnej inflacji z powodzeniem starczyło do wyżycia przez cały miesiąc. Nawet po wielu latach gra wciąż cieszy się ogromną popularnością, o czym może świadczyć fakt, że wypuszczona w ramach Xbox Live Arcade reedycja z automatu w dwa tysiące jedenastym znalazła blisko milion odbiorców. Jest to wynik, który mało który indie jest w stanie dzisiaj osiągnąć.
Ogromna popularność, e, oczywiście sprawiła, że gra została przeniesiona na domowe sprzęty jak Amiga, Amstrad, Atari S T, Commodore sześćdziesiąt cztery, P C, Spectrum oraz ośmiobitowe Nintendo. Oczywiście żadna nie umywała się do oryginału, oferując zwykle mniejszą paletę barw, mniej klatek animacji i fatalny scrolling. Najlepiej w tym wszystkim wypadł port na popularnego u nas Pegasusa, wydany pod tytułem Teenage Mutant Ninja Turtles dwa The Arcade Game. E, tytuł, e, aby uniknąć zamieszania, z identycznym nazewnictwem, bowiem wcześniej ukazała się już inna gra z żółwiami na N E S-a pod tą samą nazwą. Ta wersja poszerzała rozgrywkę o dwa dodatkowe poziomy i bossów, ponadto zawarto w niej lokowanie produktu, które promowało restaurację Pizza Hut, a na ostatniej stronie instrukcji można było nawet znaleźć kupon na darmowy placek z datą ważności trzydziestego pierwszego grudzień dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Automatowy klasyk doczekał się kontynuacji Teenage Mutant Ninja Turtles Turtles in Time, która była znacznie dłuższa, lepiej animowana i zawierała dodatkowe zdolności i ciosy. Ale to już temat na osobny odcinek. Wracając jednak do pierwowzoru, Teenage Mutant Ninja Turtles wyprzedzało czasy wykonaniem i płynną dla oka animacją. W gwoli ścisłości to były czasy, gdy na rynku chodzonych bijatyk brylowały jedynie prymitywne Kung Fu Master, Double Dragon, Golden Axe, a największe hity jak Final Fight czy Cadillacs and Dinosaurs dopiero miały nadejść. Sam automat był dostępny w dwóch wariantach, umożliwiając wspólną zabawę dla dwóch lub czterech graczy jednocześnie. Gracze mogli jednocześnie wybrać jednego z łącznie czterech żółwi, których imiona zostały nadane na cześć włoskich artystów renesansu. Michelangelo i Rafael posiadali najszybsze ataki, ale na krótki dystans. Donatello miał z kolei najwolniejszy atak, ale z największym zasięgiem, a Leonardo stanowił wypośrodkowanie cech poprzedników. Gałka sticka umożliwiała poruszanie się w ośmiu kierunkach, natomiast w walce używane były zaledwie dwa, dwa przyciski. Jeden odpowiedzialny za atak, a drugi za skok. Wciśnięcie obu jednocześnie skutkowało atakiem specjalnym, przykładowo Rafael turlał się i kończył akcję kopniakiem. O ile nie było nam dane używać alternatywnego uzbrojenia, to okazjonalnie można było wykorzystać elementy otoczenia, strącając strony wroga na przykład parkometry, pachołki czy odpalając strumień wody z hydrantu. Większość przeciwników stanowiły różnokolorowe odmiany Foot Soldierów, okazjonalnie wspieranie przez roboty. Za to wśród bossów mogliśmy stawić czoła Rocksteady'emu, Bebopowi, Baxterowi, Stockmanowi, generałowi Tragowi i finalnie Shredderowi, który porwał rudowłosą dziennikarkę i mistrza Splintera, a ich odbicie stanowiło główny cel zabawy. Zatem pora wrzucić żeton i sprawdzić, jak to wyglądało.
Cowabunga!
Fire! Hang on, April.
Say your prayers, Turtle.
Cowabunga!
Tonight I dine on turtle soup. So who put the lights out? Pizza time! So who put the lights out? What's this? Shell brain, they ain't getting any prettier. Watch your mouth, slime ball. Oh, shot.
Cowabunga!
Pizza time!
Yippee-yi-yay! Yippee-yi-yay!
Come and get 'em, Shellbrain.
Ah, Shell shock.
W tym odcinku Arcade Punka to już wszystko, a w następnym zobaczycie...